Już po raz kolejny Uniwersytet Szczeciński bierze udział w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Za moment rusza bieg Policz się z cukrzycą. Ponad 500 zawodników za chwilę ruszy z Łasztowni. My jako UNIWIZJA jesteśmy tutaj, będziemy relacjonować wszystko to, co się będzie działo na finale 33. Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Uwaga, za chwilę start.
Są ubranka z naszych prywatnych kolekcji, a to dlatego, bo na zaliczenie przedmiotu projekty kulturalne mamy taką naszą wspólną akcję o nazwie Z szafy do serca, która właśnie polega na tym, że sprzedajemy ubrania z historią z naszych prywatnych kolekcji, albo z kolekcji wykładowców właśnie, albo ogólnie po prostu od znajomych gdzieś tam się pozbierało, no i tak właśnie tak wygląda.
Będzie to pokaz mający promować bezpieczeństwo nad wodą, szczególnie w okresie ferii zimowych, jak i w ogóle całej zimy, dlatego że no, różne zdarzenia są na wodzie, często jest tak, że ludzie do wody wpadają, szczególnie wędkarze, którzy są nieostrożni, czy nawet ludzie wchodzący na lód, który może się pojawić. No i dzisiaj będzie właśnie pokaz, który będzie demonstrować to, w jaki sposób ratownicy wodni działają w zimę, czyli będziemy wyciągać poszkodowanych z wody oraz przekazywać ich do zespołu ratownictwa medycznego. W tym przypadku zespołem ratownictwa medycznego będzie Stowarzyszenie ArtMed, które za nami stoi.
A od kiedy jako Atut wspieracie Wielką Orkiestrę?
Chyba już od roku, od dwóch, nie więcej. Tak nie liczymy czasu, po prostu cieszymy się, że możemy tu być i tyle.
Mamy taką cenę jakby ustawioną 10 zł, no i tam każdy jakby decyduje, ile dla niego historia jest warta i wtedy pieniążki są przekazywane do puszki.
Ale nie zbieramy pieniążków tylko za ubrania. Mamy również książki, na przykład wykładowców z instytutu, ponieważ no wiadomo, te publikacje powstają, a dobrze, żeby gdzieś tam szerszą publiczność może miały szansę pocieszyć. Mamy też różne gadżety, różne akcesoria, oprócz tego oczywiście ciasta i kawa, no bo wiadomo, wiele z nas w dzień finału spaceruje po mieście i fajnie czegoś ciepłego móc się napić, przychodząc na wydarzenie, więc o to też zadbaliśmy.
Który raz gracie już z orkiestrą?
Szósty rok. Siódmy, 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 siódmy.
Siódmy.
A dzisiaj od rana?
Od 10 mniej więcej. No tak 10 była w sumie, no.
I jaki stan puszek?
Nie wiemy. Nie liczyliśmy.
Ciężko powiedzieć, choć jest dużo wolontariuszy, więc też ciężko tak liczyć na jedną osobę. Ważne, że zbieramy na jeden cel.